I jeden z widzów pod filmem o zapomnianych gwiazdach Ekstraklasy napisał: Lipiński, skoro wspominasz tak tych byłych piłkarzy Ekstraklasy, to może byś wspomniał jakichś byłych trenerów Ekstraklasy. I pomyślałem sobie, to świetny pomysł. Mój drogi widzu, świetny.
Specjalny prezent od sponsora kanału BETFAN. Z kodem N G N W dziesięć bądź po kliknięciu w link pod filmem otrzymujecie bonus nawet do dwustu procent, a do tego dostajecie dziesięć złotych freebetu. Uwaga, teraz najlepsze. Nie ma żadnych warunków obrotu.
Dlatego już dzisiaj mam dla Was takie nazwiska, naprawdę grube. Za chwilę powspominamy sobie oj takich trenerów Ekstraklasy, że z nimi to było ciekawie, kolorowo i się działo. Niektórzy kibice to przez nich płakali, jestem tego pewien. Ja przez jednego też, też płakałem, tak. Dlatego już teraz przed Wami grube nazwiska i grube filmidło. I jedziemy.
A naszą dzisiejszą podróż zaczynamy od pięknych Kielc. W sierpniu dwa tysiące trzynastego roku do Korony zawitał José Rojo Martín, czyli Pacheta. Hiszpański trener, który nigdy wcześniej nie pracował poza swoim krajem. Swoją karierę rozpoczął od najwyższej półki, czyli poziomu La Liga. Przez trzy miesiące poprowadził Numancję, zajął z nią przedostatnie miejsce w tabeli i spadł z ligi. No nie najlepszy początek, potem były trzecioligowe Real Oviedo i Cartagena i tu już było lepiej. A następnie podróż właśnie do Kielc, gdzie stanął przed naprawdę trudnym zadaniem, bo musiał zastąpić Leszka Ojrzyńskiego, który w Koronie stworzył tą legendarną bandę świrów. Pacheta w stolicy województwa świętokrzyskiego przepracował cały sezon. Zajął z Koroną trzynaste miejsce z czterema punktami nad strefą spadkową. Cały dzień potrafił spędzać w klubie. Nie zajmował się tylko pierwszą drużyną. Oglądał wszystko, od najmłodszych po najstarsze grupy młodzieżowe. Gdy miał czas, potrafił pojechać sto kilometrów na mecz juniorów. Często nie jechał nawet oglądać zawodników pod kątem pierwszej drużyny. Po prostu chciał wiedzieć, co się dzieje w klubie. Był kompletnie pochłonięty piłką. Tak wspominał Pachetę ówczesny napastnik Scyzoryków Przemysław Trytko. Ten cytat bardzo dobrze obrazuje podejście Hiszpana do swojej pracy. Po Kielcach był chwilowy powrót do trzeciej ligi w Hiszpanii, a w styczniu dwa tysiące szesnastego roku Pacheta udał się do Tajlandii, gdzie poprowadził Ratchaburi F C, ale bez wielkich sukcesów. W lutym dwa tysiące osiemnastego roku powrócił do Hiszpanii, tym razem trzecioligowe Elche, w którym wykonał niesamowitą robotę. Najpierw awans do drugiej ligi, a potem do La Liga. I gdy Elche wróciło do elity, to Pacheta został w brzydki sposób potraktowany i wymieniony na inny model. Ale fama o klasie trenerskiej poszła w świat. Dostał szansę na poprowadzenie drużyny z La Liga. Z Hueską nie dał rady jednak utrzymać się w elicie. Następnie trafił do drugoligowego Realu Valladolid, z którym potwierdził, że jest specjalistą od awansów, ale w La Liga znowu nie zdołał utrzymać swojej drużyny w najwyższej klasie rozgrywkowej. Do bezpiecznego miejsca zabrakło mu tylko punktu. We wrześniu tego roku po byłego trenera Korony sięgnęła znana firma Villarreal. Na ten moment dziewięć meczów, trzy wygrane, trzy remisy, i trzy porażki. No dobra, czas na kolejnego przedstawiciela zagranicznej myśli szkoleniowej prosto z Kielc, Gino Lettieri.
W ostatnich meczach na tych środkowych pomocniki zawsze grali naj, najlepiej.
Ten to był dopiero.
Dzisiaj ich na boisku.
Włoch trafił do Polski w czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku i w Koronie pracował do końca sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego. Były mecze, w których prowadzona przez niego drużyna potrafiła naprawdę prezentować się bardzo efektownie. Sam Gino potrafił za to być niezłym dziwakiem. Na przykład zabraniał piłkarzom przychodzić na wspólne posiłki w klapkach. Po Kielcach długo był bez pracy, aż w listopadzie dwa tysiące dwudziestego wylądował w trzecioligowym niemieckim M S V Duisburg. Totalna porażka. W dwunastu meczach tylko dwa zwycięstwa i cztery remisy. Potem przez pół roku był asystentem trenera w A E K Ateny, aż w końcu poszedł znowu na swoje. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego został szkoleniowcem litewskiego F K Panevėžys. I tutaj, moi drodzy, odniósł swój największy sukces w karierze trenerskiej, a mianowicie został mistrzem Litwy w sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jednym z jego podopiecznych jest były napastnik Korony i Lecha Nika Kaczarawa. W dwa tysiące czternastym roku do Gdańska to dopiero zawitał Treneiro, tak się przynajmniej wydawało. Ricardo Moniz, bez żartów, bo szkoleniowcem Lechii został facet, który zdobywał trofea z Red Bullem Salzburg i węgierskim Ferencvarosem. W Gdańsku był przez chwilę, tylko trzy miesiące. Z dziewięciu meczów wygrał cztery i poleciał za ofertą z drugiej Bundesligi. Moniz został wtedy trenerem T S V tysiąc osiemset sześćdziesiąt Monachium i skończyło się klęską. Na osiem meczów wygrał tylko dwa. Znowu szukanie roboty i tym razem trzecia liga angielska i Notts County. Tu było ciut lepiej. Znaczy punktowo niekoniecznie, ale Holender dłużej popracował. Po Anglii powrót do siebie, drugoligowe F C Eindhoven. Tutaj przepracował prawie rok. Potem kilka miesięcy w Danii, Słowacja, z Trenczynem wywalił z walki o Ligę Europy Górnika Zabrze, a potem wielki Feyenoord, ale tutaj też szybko się popsuło i w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego powrót do Holandii, spadek z Excelsiorem z Eredivisie i gra w drugiej lidze. Następnie praca jako trener indywidualny w młodzieżówce H S V. W lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego funkcja trenera węgierskiego Zalaegerszeg. Matko. Tutaj znowu niecały rok, dwa miesiące w chorwackim Slaven Belupo Koprivnica. Od dziewiętnastego października Moniz pełni funkcję dyrektora do spraw rozwoju zawodników w szwajcarskim F C Zurich. Ale chłopa rzucało po całej Europie. No ale wielkiej kariery trenerskiej to on jednak nie zrobił. No. A może Monizowi brakowało dobrego agenta? Bo takiego na pewno ma Ricardo Sa Pinto, jedna z największych pomyłek trenerskich Dariusza Mioduskiego. Dzisiaj w Warszawie portugalski szkoleniowiec wspominany jest już tylko w formie żartu, ewentualnie przestrogi. Ale tylko posłuchajcie, jakie on kluby po Legii ma w C V. Najpierw była Braga, z którą nawet grał w fazie grupowej Ligi Europy i wygrywał chociażby z Wolverhampton czy Besiktasem. W lidze było jednak dużo gorzej, do tego dało sobie znać konfliktowy charakter Sa Pinto i trzeba było się z Bragą pożegnać. No to dawaj go do Brazylii. Vasco da Gama. Brzmi nieźle, ale wyniki fatalne. W piętnastu meczach tylko trzy wygrane. No to wracamy do Europy. Turcja. Gaziantep. Przejmował drużynę na czwartej pozycji w lidze. Zepchnął na ósmą i wydał oświadczenie, że żegna się z klubem. Powrót do Portugalii i tym razem Moreirense.
Tutaj na osiemnaście meczów aż dwanaście porażek. No i Sa Pinto zleciał z ligi. Ale już pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego znalazł pracę w dalekim Iranie. Nabrali się na niego działacze Esteghlal. I tutaj Portugalczykowi udało się zdobyć nawet trofeum, moi drodzy. Super Puchar Iranu. W państwie Bliskiego Wschodu Sa Pinto popracował jak na siebie bardzo długo, bo cały sezon. ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego został przedstawiony jako nowy trener Apoelu Nikozja, czyli znowu nieźle wylądował. Na razie całkiem spoko mu idzie, bo w lidze ma drugie miejsce z taką samą liczbą punktów co liderujący Aris Limassol. Zobaczymy jak długo. W każdym razie już oczywiście narobił dymów, bo szarpał się z trenerem Anorthosisu. Klasyczny Rysiek Sa Pinto. No i dobra, kończymy równie ciekawą, a może nawet ciekawszą postacią. Przed wami pan Gegenpressing, Peter Hyballa. Niemiec zawitał do Krakowa w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku i wielu kibiców Białej Gwiazdy było naprawdę zadowolonych, bo wierzyli w to, że piłkarze ich ukochanej drużyny będą latać po boisku jak te króliczki Duracella. W styczniu Wisła będzie maszyną do pressingu, podkręcał jeszcze Hyballa i dodawał, jeśli twój zespół traci piłkę, możesz przyjąć dwie strategie. Możesz się cofnąć i zorganizować ustawienie defensywne. To idea w stylu Catenaccio. A gegenpressing polega na tym, że chcesz odzyskać piłkę natychmiast, w ciągu trzech, czterech, pięciu sekund. Jest w tym trochę chaosu, dzikiego zachodu, ale potrafi to być bardzo skuteczne. Cóż, brzmi fajnie. A w rzeczywistości początek w Krakowie jeszcze nie był taki zły, ale po zwycięstwie ze Stalą Mielec dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego wszystko się posypało. W siedmiu następnych meczach Wisła już ani razu nie potrafiła wygrać. Hyballa żegnał się z Krakowem w bardzo słabym klimacie, bo oczywiście okazało się, że Niemiec jest cholernie ciężki we współpracy i nikt właściwie go w klubie nie lubił. Po Krakowie było duńskie Esbjerg, gdzie z Hyballą wytrzymali tylko przez cztery mecze. Dokładnie to siedemdziesiąt dwa dni. Podobno piłkarze uważali go za sadystę, a do tego chama. W drużynie panował chory klimat, a Niemiec potrafił stosować kary psychiczne i fizyczne. Duńskie media pisały coś nawet o wykręcaniu sutków. Jakiś kosmos. Hyballa oczywiście wszystkiego się wyparł, wrócił do Niemiec, do trzeciej ligi, gdzie został wywalony, uwaga, po dwóch miesiącach. W lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego trafił na Słowację, do Trenczyna, gdzie dali sobie z jego gegenpressingiem spokój po zaledwie dwóch meczach. W styczniu wrócił na stare śmieci, N A C Breda, którą prowadził przed angażem w Wiśle. Tutaj wytrzymali z nim dłużej. dwadzieścia osiem meczów i nawet piętnaście z nich udało mu się wygrać. Ale to, co wyciekło na jego temat, masakra. W Holandii stwierdzili, że Hyballa potrafił zachowywać się niczym rasowy psychopata. Miał podzielić swoich piłkarzy na grupy ze względu na cechy charakteru i wygląd. Tych, których wrzucił do grupy tak zwanych brzydkich i grubych, nazywał słoninami. Od września pozostaje bez pracy. To jest tak ciężki przypadek, że nie wiem, gdzie on teraz znajdzie jakąś robotę. Serio.
Nie no, ale takiego Hyballę zobaczyć w, jako trenera Barcelony, wyobrażacie to sobie? Hyballa uczący Gaviego, Pedriego i Lewandowskiego gegenpressingu i Barcelona grająca gegenpressingiem. Chciałbym to zobaczyć, ale to jest jakiś chory, naprawdę chory sen.
W każdym razie mam nadzieję, że ten film spełnił Wasze oczekiwania, podobał Wam się i był naprawdę gruby, tak jak zapowiadałem we wstępie. I nieraz oglądając go zrobiliście takie: co tu się dzieje? Kim są ci ludzie? Dlaczego Hyballa nazywa piłkarzy słoninami? No to teraz czekam na łapki w górę od Was i dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć więcej filmów o zapomnianych trenerach Ekstraklasy, czy szykować jakąś część drugą. Czekam na Wasze komentarze. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego życzę Wam wujek Lipiński. Do zobaczyska. Pa!